Witam serdecznie, z tej strony Konti i zapraszam na materiał z Project Diablo 2, w którym chciałem wam pokazać mniej więcej, jak ten mod wygląda już tak od kuchni, czyli w sensie no w praktyce. Na tej postaci w końcu udało się wejść na serwery, bo od dłuższego czasu były problemy z serwerami, były często bardzo wyłączane, stąd też ten materiał pojawia się dopiero teraz, gdyż chciałem właśnie na serwerach online pokazać wam mniej więcej już, jak to działa wszystko, tak więc <clears throat> obecnie mam 85 level paladynem pod Holy Bolta i tak dalej, i tak dalej. Gra mi się tym całkiem przyjemnie, jest jeszcze sporo do sprzętu do zgarnięcia, ale to nie o tym mowa w tym materiale. Przede wszystkim chciałem wam tutaj pokazać mniej więcej, czym się on różni od klasycznego Diablo i może po części od Path of Diablo, chociaż w Poda akurat nie grałem za wiele, więc tutaj nie mam zbyt dużej wiedzy, żeby wam jakieś takie konkretniejsze porównania pokazywać. Więc zaczynając od podstaw, czyli od tego, że mamy rozdzielczość troszeczkę bardziej przyjemną. To jest taka dosyć istotna sprawa. Ja obecnie gram w oknie, gdyż nie wiem czego, ale OBS ma problemy z przechwytywaniem gry w pełnym ekranie. <clears throat> Jest to rozdzielczość 1068 na 600 z rozciągnięciem. No ja w tym momencie mam na jakieś 80% monitora zajęte tym oknem, więc to jest całkiem spoko. Bardzo przyjemne. Da się grać też w full screenie, nie rozjeżdża to rozdzielczości, jak ktoś na przykład ma dwa monitory, co jest bardzo częstym problemem i w niektórych grach to bywa bardzo irytujące, więc jeżeli byście chcieli pograć w full screenie, to i żaden problem, nie ma z tym najmniejszych problemów. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o inventory, to jeżeli kojarzycie w Path of Diablo, ono było takie bardzo trochę tutaj wszystko ze sobą jakby zgniecione w kupie. Tutaj został zachowany klasyczny ekwipunek, klasyczny schemat ekwipunku. Jeżeli chodzi o ekwipunek już nasz normalny, tutaj o inventory tak zwane po wersji angielskiej, no to jest on trochę większy, mamy 4 kratki jakby normalnie na wysokość, plus 4 kratki tak zwanego charm inventory. Widzicie, tu jest teraz na czerwono, jak jest u góry, wszystkie charmy trzymam, o, pokażę wam tak bardziej, widzicie, tu jest taki, widać, że różni się wyglądem po prostu też ten charm inventory. Tu jest takie jakby puste, tu są jakieś takie tutaj jakby hieroglify, zwał jak zwał, takie o, w tle są jakieś takie malunki, więc jest to charm inventory, tutaj te cztery kratki od dołu, więc wsadzamy tutaj nasze charmy. Kostka Horadrim została troszeczkę zwiększona, jak wiecie, było 3 na 4, jest 4 na 4, więc można sobie troszeczkę więcej wrzucić zawsze, to tam kilka, czy jeden, dwa przedmioty więcej można wsadzić. Jeżeli chodzi o stash, to on jest troszeczkę <clears throat> większy niż ten, który był w Path of Diablo, to minimalnie, nie pamiętam dokładnie o ile, a jest minimalnie większy z racji tego, że nasz ekwipunek jest mniejszy, bo w podzie było bodajże 5 normalnych i 4 na charmy, tutaj jest 4 na 4, a tu jest delikatnie większy za to stash.
I tak to mniej więcej wygląda. Kolejne informacje, które są dosyć istotne, skróty klawiszowe, które pomogą nam przerzucać przedmioty. To jest akurat bardzo fajne. Podstawowy skrót, czyli przerzucenie z jednego okna na drugie, to jest Shift plus prawy przycisk myszy. Przerzucałem sobie pomiędzy naszymi oknami. Możemy również tak samo przerzucać do kostki i z powrotem. <clears throat> Druga sprawa to jest wrzucanie przedmiotów do zamkniętej kostki. To jest Ctrl Shift. Trzymamy Ctrl Shift i prawy przycisk myszy, pyk, i wrzuca nam od razu przedmiot do kostki. Jak mamy otwartą, to oczywiście to nam nie zadziała. Wyrzuciło mi przedmiot na podłogę, z tego względu, że jest to kolejny skrót. Jeżeli chcemy coś od razu usunąć, niezależnie z ekwipunku, ze stasza, z kostki, z czegokolwiek, na przykład przerzucamy sobie przedmioty między postaciami, co jest akurat bardzo wygodne, klikamy sam Ctrl i prawy przycisk myszy wyrzuca nam przedmiot na podłogę od razu. Więc to jest też wygodne, jeżeli chcemy na przykład komuś coś dać, jeżeli chcemy sobie przerzucić na inną postać, na te muły nasze, czy tam po prostu na postać, którą stwierdzamy, że zaczynamy levelować nową postać, chcemy <clears throat> trochę sprzętu przerzucić, cyk, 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 parę kliknięć, <clears throat> sorry, parę kliknięć i mamy wszystko już na podłodze, więc to jest fajna sprawa. Kolejny quality of life, czyli taka zmiana, która wprowadza bardzo przyjemne uproszczenie i wygodę przede wszystkim, to są loot filtry, które zapewne mogliście już też zobaczyć w Path of Diablo, jeżeli graliście. Jeżeli nie graliście, no to też polecam tego moda, jest fajny. Ja akurat, tak jak wspomniałem, nie grałem za dużo, więc aż tak dużej wiedzy nie mam na temat poda, ale loot filtry, jak zauważyliście, możecie zwrócić uwagę. Zrobimy tak, zrobimy sobie jakąś runę, żeby wam pokazać i na przykład mapę, że jak wyrzucę na ziemię, to tutaj pod obrazkiem mojego merca się pojawiają rzeczy. Flail 5 socket, runa pull, ruiny, mapa, fajna sprawa, nie? Także loot filtry można kustomizować. Ja obecnie używam <clears throat> loot filtra naszego rodaka Kryszarda, który jest bardzo fajny zarówno dla ludzi nieogarniętych, takich jak ja, oraz dla ludzi już z dużo większą wiedzą na temat Diablo 2 na Battle.necie, ogólnego endgame'u i tak dalej. Podrzucę wam link do tego filtra również pod filmem w opisie. Następny plus, ogromny plus, jaki jest tutaj, to jest stakowanie się kamieni. Tu mam, widzicie, taki plusik przy kamyku oraz stakowanie się run. I to jest po prostu coś pięknego, jeżeli chodzi o to. Jeżeli chcemy sobie rozstakować runkę, wsadzamy po prostu tą z plusikiem do kostki, dajemy transmuta, wyciąga nam jedną sztukę. Chcemy wyjąć kolejną, <clears throat> znowu tak samo. No i sobie wyciągamy. Jeżeli chcemy z powrotem je spakować, wsadzamy jedną zwykłą runę, pyk, zrobi nam się z plusem, kolejna, pyk i ciup. I to samo z kamieniami, tak samo to działa z klejnotami, pyk, jeden klejnot, cyk, jeden klejnot, cyk. Mega sprawa.
Tutaj mam na przykład 22, 39, 40, no po 30-40 kamyków mam w jednym stacku. Jak będę potrzebował więcej perfów, to sobie po prostu wypnę 3, wepnę sprawy, zrobię kamyk i będzie spoko. Jeżeli chodzi o właśnie o kamyki i inne tego typu rzeczy, to jest różnica drobna w receptach, jak już jestem przy kostce. Do tej pory robiło się normalnie 3 flawless, czyli te bez skazy z polskiej wersji językowej. I robiliśmy sobie perfekta. Tutaj jest różnica taka, że potrzebujemy trzech kamieni oraz klucza. Dodatkowo musimy wrzucić klucz, żeby nam się połączył kamyczek. No i perfa też tak samo, jedynkę możemy sobie od razu połączyć, zestakować i jest fajnie. Świetna sprawa. To jest naprawdę mega, bo jak się zbierało kamienie, to z tego, co pamiętam, to ludzie na Battle.necie mieli w ogóle całe postacie w perf kamieniach, w runach, w perf kamieniach, no bo się po prostu nie dało tego nigdzie trzymać. Było tego tak dużo, że się nie dało tego trzymać, a kamyki są potrzebne do różnego rodzaju craftów, czy chociażby nawet wrzucić do przedmiotów, tak jak tu w Griswoldzie mam plusy te perf topazy, żeby mieć MF-a większego, co zauważyłem, że w końcu zaczęło rzeczywiście dropić, jak wrzuciłem te topazy w te itemy, więc będzie farma. Będzie drobna farma w końcu w moim wykonaniu. Będziemy szukać itemów, potrzebuję jeszcze dwóch itemów Griswolda, no i wiadomo, run, innych tego typu rzeczy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o skille, to każda z postaci praktycznie dostała jakieś zmiany, albo zmiany w skillach, albo po prostu nowe skille. Jeżeli chodzi o Paladyna, to tutaj dostaliśmy trzy nowe skille. Joust, jakiś taki do walki wręcz, jak robiłem Paladyna pod melee, to jest jakiś taki teleport, że doskakujemy do postaci i bijemy, dostając buffa do movement speeda na 2 sekundy. Więc takie ciekawe. Holy Nova. Holy Nova to jest kozacki skill, który zarówno zadaje obrażenia magiczne, jak i leczy wszystkich sojuszników, którzy zostaną trafieni Holy Novą. Jak zobaczycie w Mizana, jak uderzę, to taki miał efekt leczenia. Kolejnym nowym skillem jest Holy Light, czyli to jest taki typowy single target heal dla sojuszników. Czyli możemy grać palem supportem, gdzie będziemy po prostu stać i leczyć sojuszników, jak będziemy grać w party. I w sumie to tyle, jeżeli chodzi o skill Paladyna. Niektóre skille zostały poprzestawiane, tak jak na przykład Fist of the Heavens to był skill z 30 levela, teraz tu jest Holy Nova, Zapał, czyli Zeal był na 12. Ogólnie to, no wiadomo, jak jesteście zainteresowani tym, żeby sobie pograć na tym modzie, to możecie się na spokojnie zapoznać, zrobić sobie postać, zobaczyć, jakie zmiany zaszły w tych postaciach, w tych skillach. Jeżeli chodzi o statystyki, tu się nic kompletnie nie zmieniło, natomiast doszła dodatkowa zakładka z takich szczegółowych statystyk. Standardowo jest to pod klawiszem numer 8 na klawiaturze.
I jak widzicie, mamy pełną tutaj kartę statystyk, włącznie z Magic Findem, ile mamy golda w stashu, ile mamy Gold Finda. Tutaj są te breakpointy tak zwane, jeżeli chodzi o Faster Hit Recovery, czyli odzyskanie jakby równowagi, to było w polskiej wersji, szybsze odzyskanie równowagi to było chyba napisane, nazwane w polskiej wersji, czy jak dostaniemy jakiegoś hita, no to szybciej po prostu odzyskujemy kontrolę nad postacią, jakieś stuny, nie stuny i tak dalej. FCR to jest Faster Cast Rate, czyli jeżeli gramy postacią kastującą, no to mamy też takie tutaj progi, ile mamy tego Faster Cast Rate'u, czym więcej, to wiadomo, szybciej kastujemy. Jak się gra czarodziejką, nekromantą pod Bone Speara, to tam <clears throat> Bone Spirita czy inne rzeczy, no to Faster Cast Rate jest tutaj dosyć istotny. Jeżeli chodzi o rezisty, również mamy tutaj podane statystyki, ile mamy ich również overcap, czyli jak wejdę sobie w normalnie, mam Lightning 7.5, 7.5 Poison, tu mi pokazuje dokładnie, ile mam 106 na Poison, 89 na Lightning <clears throat> i tak dalej. Czas trwania trucizny wydłużony o 200%, czyli jak zostaniemy zatruci, no to ona będzie trwać znacznie dłużej niż zwykle. Tutaj jest jakieś absorption, czyli pochłanianie obrażeń. Od Colda, od Lightninga gdzieś tu coś pewnie mam. O, tu 21 absorbs cold damage based on character level i dodatkowo 20% gdzieś tam też to w którymś przedmiocie jest, już nie będę tego szukał na szybko, gdzie to faktycznie damage reduction. Ile atakujący otrzymują obrażeń, to mam akurat z paska, że dostałem 463, takie odbicie, czy ciernie i tak dalej, więc można sobie też z aurą cierni prawdopodobnie można by tu było zobaczyć, co się dzieje. No. Tutaj mamy 600%, no to ciernie, no wiadomo, no kiedyś tam ludzie grali buildami pod ciernie, więc ogólnie całkiem spore statystyki. Dosyć szczegółowe, bym powiedział. Kolejna sprawa to jest nasz najemnik, który otrzymał dodatkowe 3 sloty na przedmioty, na buty, rękawice i pasek. Co daje nam znacznie więcej możliwości, jeżeli chodzi o budowanie naszego najma, naszego merca. Do tej pory, pamiętacie, była broń, ewentualnie tarcza, jak się brało najemnika z trzeciego aktu, hełm i zbroja. Tutaj mamy oczywiście jeszcze dodatkowe 3 sloty, więc można tutaj nawet pełne sety najemnikom dodawać. Bardzo dużo ludzi widziałem, chwali sobie dwa itemy z zestawu Sigona, bo daje zwiększony attack speed i chyba life leech. Wczoraj zresztą nawet na streamie też dużo ludzi o tym wspominało, <clears throat> więc można kombinować. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o merców, to zostali dość mocno zbufowani i dużo częściej teraz widziałem, że ludzie używają łuczniczki z pierwszego aktu albo barbarzyńcy z piątego aktu, podostawali dodatkowe aury. Łuczniczka w zależności od typu obrażeń ma aurę wigoru, która nas bardzo mocno przyspiesza i zwiększa naszą wytrzymałość. Inna natomiast ma bodajże medytację, czyli aurę przywracającą nam manę. Barbarzyńca ma aurę mocy, czyli jak gramy wręcz lub strzelamy z łuku, to po prostu aura mocy nam zwiększa dość mocno również obrażenia. To jest aura mocy, to jest paladynowa, czyli ta na ósmym poziomie 110% zwiększonych obrażeń, więc to jest całkiem sporo. Nie wiem dokładnie, jakie levele tych aur mają ci najemnicy, ale jest ogólnie spoko. No jeżeli jeszcze wracając do Merca, wiem, tak trochę skaczę po tematach, także sorry, wdrażam się w ten mod.
Pamiętacie, jak mówiłem o karcie statystyk pod ósemką, jak odpalimy sobie okno merca i klikniemy 8, to mamy statystyki mercenary naszego, czyli naszego najemnika, które również tu możemy sobie sprawdzać, rezisty, wszystko tutaj, jakieś overcapy, uncapy i tak dalej, i tak dalej, więc fajna sprawa, można sobie również dokładnie śledzić statystyki ziomka, który z nami biega i który nam pomaga. Czy coś jeszcze chciałem powiedzieć? Nie wiem. Klucze również się stakują, jeżeli chodzi o Ubery. Nie wiem, czy one się stakowały w klasycznym Diablo, czy nie. Chyba nie, ale tutaj nie mam pewności. Kolejna sprawa to mapki, czyli nowy content endgame'owy. Możemy biegać mapy, możemy je sobie ulepszać. Tu widzicie, mam biały, tu mam na przykład żółtą. To wszystko mam tiery pierwsze. Przypuszczam, że żeby wydropić wyższe tiery map, to trzeba biegać po prostu mapy i tam dopiero dropią wyższe te tiery. Nie wiem, jeszcze mi żadna nie wypadła. Na ten moment zrobiłem tylko jedną mapę i to nie całą, bo przed tym, jak zdążyłem ją ukończyć, to wywaliło serwery, co niestety w pierwszym tygodniu działania, funkcjonowania moda jest czymś naprawdę częstym. Ostatnio 2 dni wolnego były, 2 dni serwery nie działały, więc zacząłem grać na singlu. Mam już tam 75 level, skończyłem wczoraj koszmar, jestem w drugim akcie piekła, także na singlu sobie testuję build pod Amazonkę. I to mniej więcej tak wygląda. Pokażę wam jeszcze tutaj na szybko, jak mniej więcej działa ten build. I całkiem przyjemnie mi się nim gra, powiem szczerze. Bardzo fajny. Teraz sobie... O, już jakiś żółty amulet. Teraz sobie zacząłem farmić trochę pity w pierwszym akcie. Ponoć jedna z lepszych, jak nie najlepsza miejscówka do farmienia. Więc sobie zacząłem trochę podfarmiać pity. Właśnie z tym Magic Findem dodatkowym. Więc jest to zdecydowanie przyjemne. Coś tu pozabijamy sobie po drodze, jakieś elitki. Elitki warto zabijać, wiadomo, drop jest fajny z elit. Przed chwilą żałowałem, że nie nagrałem tego. Poszedłem sobie zabić jednego mopka, jedną elitę, wypadł mi hełm Sigona. Zabiłem drugiego mopka obok, 2 sekundy później wypadł mi drugi raz ten sam hełm Sigona. Żałuję, że tego nie mam nagranego. Więc trochę śmiechłem ogólnie rzecz biorąc. Dobra, tu biegniemy sobie do pitu, zwierzęta moje, trzymamy się drogi. Trzymamy się drogi, bo drogą najszybciej dotrzemy do celu. Chyba że nagle ona zacznie zakręcać. Oj, jednak tu będzie pit, tu jest rozdroże i tutaj będzie ten pit. I tu jest ponoć najlepsza miejscówka do farmienia. Tak jak tym moim buildem, który bije magią, to nie mam tutaj żadnych na szczęście mobków, którzy by mieli niewrażliwość na magię. W zależności od buildów, oczywiście jakimi skillami gramy, no to nie, inne miejscówki są lepsze, bo jeżeli gramy pod cold, to w picie jest ciężko, z tego względu, że niektóre mobki mają immune to cold, co jest akurat, no i tu widzicie, Bone Warriory mają immunity to cold, więc no troszkę dłużej schodzi niestety na tych pitach, jak się bije pod element, który w dużej mierze występuje jako niewrażliwość.
Także tak to mniej więcej wygląda. Nie wiem, czy o czym nie zapomniałem, żeby wam powiedzieć. Jeszcze jedną rzecz wam powiem za chwilę tutaj na koniec odnośnie kolejnych quality of life changes, czyli tych zmian wpływających na wygodę grania i tak dalej. Jest to sytuacja związana z hostowaniem gier battle.netowych, znaczy no tych online'owych. No. Tak się z przyzwyczajenia mówi, że battle.netowy, no bo gramy online, ale wiadomo, to nie jest normalny Battle.net, ten klasyczny. Zobaczymy, może coś wypadnie przy okazji. O, jakiś pierścień, może coś jeszcze wypadnie, zobaczymy. Teraz chcę właśnie dofarmić trochę sprzętu jeszcze tutaj, żeby wzmocnić tę postać. Nie pogardziłbym jakimś dodatkowym armorem Griswolda albo czapą, później sobie skoraptował, a nuż by weszło coś fajnego. No właśnie, doszło a propos koraptowania, no bo w klasycznym Diablo tego nie było. Tutaj tak, zarówno w Path of Diablo, jak i tutaj mamy itemki, które nam pozwalają koraptować itemy. Tak jak w PoE, tak mieliśmy Vaal Orby w PoE, tak w Path of Diablo mieliśmy Orb of Corruption, tak tutaj mamy Worldstone Shardy, których używamy do koraptowania przedmiotów również za pomocą kostki Horadrimu. Wkładamy przedmiot, wkładamy orba, klikamy Transmute i patrzymy, co się dzieje z itemem. A mogą się naprawdę fajne rzeczy dziać. Mogą dochodzić gniazda do przedmiotów, mogą dochodzić plusy do skilli, mogą jakieś zwiększone obrażenia w przypadku koraptowania broni wejść i tak dalej, więc no naprawdę fajne mody mogą wejść, tak jak w przypadku PoE, naprawdę może nam to dość mocno zmienić nasze przedmioty na plus, na minus, mogą się całkowicie zepsuć również, stać się rzadkie, jeżeli na przykład koraptujemy unikaty albo setówki, to mogą nam się to po prostu wysypać i zrobią się rzadkie, dokładnie tak jak w PoE. Tu jest bardzo dużo rzeczy zaczerpniętych właśnie z PoE, jeżeli chodzi o system map, jeżeli chodzi o to koraptowanie itemów. Trochę elitek, niestety na ten moment dropu nie ma, no ale nie jest tak łatwo, nikt nie mówił, że zrobię jedną rundkę i od razu dropnę nie wiadomo co, więc trochę jeszcze tutaj biegania przede mną. Skrzynka standardowo złota, nic ciekawego, różdżkę mogę wziąć, może być coś warta. No i tutaj taka rundka na picie, można powiedz sobie dalej jakiegoś bossa zabić, można zresetować i biegać w kółko pity. No, tak wygląda wspomniany Worldstone Shard, mam ich 9, ponoć są dosyć wartościowe, jeżeli chodzi o handel za runy. Zobaczymy, tutaj mam też mózg Mefista, to jest drop z Uber Izuala, którego mogliście zobaczyć, jeżeli nie widzieliście, to zapraszam na mój kanał. Ostatnio wrzuciłem właśnie też moją walkę z Uber Izualem, wypadł mi mózg, jeszcze dwa itemy są potrzebne i można Uber Tristram otwierać. Na ten moment się nawet nie planuję wybierać do Uber Tristram, więc spokojna głowa, <laughs> nie jestem w stanie nic tam zrobić. Dobra, tyle jeżeli chodzi o to, także tak jak mówię, build jest całkiem przyjemny. Nie jest on może jakiś super wypasiony, pewnie część z Was preferuje młotki standardowo, jak to większość ludzi grało zawsze pod młotki.
Mi się podoba ten Holy Bolt i <clears throat> dążę do tego, żeby wzmocnić go jeszcze bardziej. No i tyle. Zobaczymy. Dobra, to co chciałem wam pokazać. Tu niestety jest minus taki, że się okno robi, ja grałem w oknie, że wychodząc z gry się zmniejsza, więc trudno. <clears throat> Trzeba sobie jakoś radzić. I tak, tworzymy grę. Mam kontusowo 3. Przed chwilą miałem dwójkę, czyli właśnie to jest to, że jak otworzymy kolejną grę, robimy sobie runy, to dajemy jakąś liczbę w nazwie gry. Create. Cyk. Wychodzimy z gry. Tworzymy kolejną i już mam czwórkę. Tak samo jest w przypadku dołączania do gry. Też mam czwórkę, jak zobaczyliście. Czyli <clears throat> jeżeli biegamy na przykład jakieś, nie wiem, ballruny z randomami, albo nawet sami jakąś swoją ekipą sobie robimy, przykładowo Kontus Balls, dajemy jeden host, pyk, później host dwójka, host trójka, a jeżeli ja hostuję na przykład, a inne osoby dołączają do mnie, to jak ja zahostuję, to oni już też mają uzupełnioną tutaj trójkę, czwórkę, piątkę, z każdą kolejną grą klikniemy join, to się nam to, widzicie, game doesn't exist. No a jak dam trójkę, to nawet jeszcze mi podtrzymało tę grę, którą zahostowałem wcześniej. No. Tak to mniej więcej wygląda. Nie wiem, czy powiedziałem wam wszystko. Pewnie nie. Także będę starał się jeszcze ewentualnie tutaj wam coś, nie coś powiedzieć na temat tego moda, bo powiem szczerze, wkręciłem się. Świadczy to chociażby o tym, że nie działają serwery, a ja rżnąłem 2 dni, dwa praktycznie całe dni, bo w środę jak było wolne jest 11 listopada i w sobotę 14, wczoraj, w dniu nagrywania tego filmu to jest wczoraj. Całe 2 dni cisnąłem na singlu, więc jak widać wciągnęło mnie to delikatnie. Także miejmy nadzieję, że odpukać już nie będzie przynajmniej dziś jakichś problemów z serwerami, że będę mógł w końcu pograć, pofarmić, może się coś uda wydropić, może nie, zobaczymy. I że te serwery w końcu się uda. Ogólnie rzecz biorąc zapytacie, dlaczego były problemy z serwerami. Ogólnie znalazła się, nie wiem, czy grupka, czy cała masa ludzi, której albo się po prostu mod nie spodobał, albo nie spodobało się to, że tworzy się nowy mod i zaczęli dodosować serwery, zaczęli dupować itemy, kopiować runy, były jakieś exploity na Diablo Clone już, co dopiero patch wszedł niedawno. No po prostu są ludzie, którzy próbują za wszelką cenę uprzykrzyć życie zarówno nam grającym, cieszącym się modem, jak i devom, którzy nad tym modem spędzili kilka, nie wiem, miesięcy, czy ile tam czasu im zajęło stworzenie tego moda od podstaw. No i teraz, żeby to utrzymać oczywiście, żeby ten mod funkcjonował, żeby te serwery działały, także no niestety przez ten tydzień od startu, powiem szczerze, że chyba ze 3 albo 4 dni to było tak, że <clears throat> niemalże nie dało się grać online. No. Tyle ode mnie. Do zobaczenia na streamach, do zobaczenia w kolejnych materiałach, które mam nadzieję się pojawią również z PDD, bo modzik fajny, jak już wspominałem. No jeżeli się wam podobało, zostawcie suba, łapkę, dzwonek, nie wiem, co tam chcecie. Komentarz jakiś możecie również zostawić, jeżeli macie ochotę. I to tyle ode mnie, już nie przedłużam i tak już się rozgadałem, także do zobaczenia w kolejnych materiałach, do zobaczenia na Twitchu. Trzymajcie się, cześć.